Metody osuszania sprężonego powietrza. W zależności od tego, jaką klasę jakości sprężonego powietrza pod względem zawartości wody chcemy uzyskać, stosujemy osuszacze. Te osuszacze są różne. Podstawowym osuszaczem jest osuszacz chłodniczy, czasami nazywany na rynku również osuszaczem ziębniczym. Czym jest osuszacz? Osuszacz jest niczym innym jak tylko i wyłącznie lodówką. Dlatego, że sprężone powietrze, które wpływa do tego rodzaju osuszacza, zostaje ochłodzone do temperatury około 3 stopni Celsjusza, troszeczkę niżej, nie przekraczamy zera, nie przechodzimy poniżej, żeby ta woda nie zamarzła w środku. Jeżeli obniżymy temperaturę powietrza, wytrąci się nam woda, powietrze jest z powrotem ochładzane i wypływa na zewnątrz. Sprężone powietrze wpływa do osuszacza i jednocześnie trafia już na rurę wyrzutową czy wylotową sprężonego powietrza, czyli ciepłe powietrze w pewnym sensie oziębia się od zimnego, które wychodzi na zewnątrz, to jest jakby pierwszy etap. Potem trafia na układ taki, jaki mamy w zwykłej lodówce, czyli oziębia się do temperatury około 3 stopni, wykrapla się woda, jest ona odprowadzana na zewnątrz przez wyrzut kondensatu. Zimniejsze powietrze, które ma około 3 stopni, trafia na to ciepłe wpływowe i wypływa na zewnątrz. Jeżeli mamy osuszacze, to i złapalibyśmy za rurę wejściową i rurę wyjściową, to ta rura powinna być cieplejsza, ta rura powinna być zawsze zimniejsza, to znaczy, że osuszacz pracuje. Bardzo proste tak naprawdę urządzenie, tak jak powiedziałem, działające jak lodówka i w ten sposób uzyskujemy sprężone powietrze o zawartości wody odpowiadającej czwartej klasie, czyli ciśnieniowy punkt rosy plus 3 stopnie. 80, może nawet więcej, do 90% instalacji, jeżeli posiada osuszacze, to właśnie taki. Metody osuszania o wyższej jakby jakości, czyli ciśnieniowym punkcie rosy poniżej zera. Jest to klasa trzecia, ciśnieniowy punkt rosy minus 20, klasa druga minus 40 i klasa pierwsza minus 70. A żeby uzyskać taką jakość sprężonego powietrza, musimy zastosować innego rodzaju osuszacze. Są to osuszacze adsorpcyjne, czyli osuszacze, które tu opisane są jako adsorpcyjne. Zaraz na następnym slajdzie pokażę, jak one działają. Po zastosowaniu tego rodzaju osuszaczach możemy uzyskać punkt rosy wynoszący nawet minus 70 stopni Celsjusza. Niestety nie ma nic za darmo, o czym za chwilę sobie powiemy, z czym to się wiąże.
Jak działa osuszacz sprężonego powietrza, osuszacz adsorpcyjny? Otóż powietrze, które wpływa do osuszacza, musi być zawsze wstępnie przefiltrowane, dlatego że osuszacz ten jest bardzo wrażliwy na jakąkolwiek zawartość oleju. Sprężone powietrze, które wpływa, trafia na jedną z kolumn. Są to dwie równolegle pracujące kolumny, w którym znajduje się adsorbent, granulki aktywnego aluminium, które pochłaniają wilgoć. Powietrze przechodzi przez całą tą kolumnę zasypaną właśnie tlenkiem aluminium, wychodzi na zewnątrz i wypływa do instalacji sprężonego powietrza. Zanim wypłynie, musi pojawić się drugi filtr. Jest to filtr przeciwpyłowy, ponieważ złoże po prostu pyli. Jest źródłem pyłu, który wyłapujemy na filtrze przeciwpyłowym. To, co powiedziałem, że nie ma nic za darmo, to mamy w tym czasie drugą kolumnę, która nie pracuje, tylko się regeneruje. Ona pracowała przed chwilą, ma w sobie bardzo dużo wilgoci, tej wilgoci musimy się pozbyć. Teraz metody pozbywania się tej wilgoci są dwie, tak zwana na zimno i na gorąco. Jeżeli będzie to metoda na zimno, to w zależności od ciśnienia i danego osuszacza od 12 do 15% tego suchego, sprężonego powietrza wypycha wilgoć z drugiej kolumny i przez tłumik wychodzi ono do atmosfery. Co oznacza, że jeżeli na przykład mielibyśmy instalację, w której mamy 10 metrów sześciennych sprężonego powietrza, to po przejściu przez taki osuszacz mamy już tego powietrza 8,5 metra. Proszę to zapamiętać, tu jakby właśnie ten duży skutek uboczny, że tracimy część sprężonego powietrza. Lub druga metoda, nie tracimy tego powietrza, ale musimy wygrzać tą drugą kolumnę. Czyli musimy dostarczyć do niej dosyć dużą ilość energii, a właściwie ciepła, ażeby pozbyć się wilgoci w drugiej kolumnie. Po chwili te kolumny się przełączają, czyli ta jest kolumną pracującą i osusza, a ta się regeneruje. Przełączają się w automacie, my na to nie wpływamy, w zależności od ustawionego ciśnieniowego punktu rosy. Ten czas jest różny. Dla przykładu osuszacz regenerowany na zimno, czyli tą utratą powietrza, przy ciśnieniowym punkcie rosie minus 70 przyłącza się, cały cykl trwa 4 minuty. Czyli jedną minutę działa jedna kolumna, jedną minutę działają dwie i się przełączają, jedną minutę druga kolumna i znowu jedną się przełączają. Trzeci rodzaj osuszaczy, dlatego że pojawiają się instalacje, czy czasami takie potrzeby, że nie zawsze potrzebujemy punkt rosy plus 3, a nie zawsze potrzebujemy minus 70. Wyobraźmy sobie stocznię, w której wszystkie, na przykład stocznię, w której wszystkie instalacje sprężonego powietrza są na dworzu.
I urządzenia odbiorowe to głównie szlifierki, wiertarki, śrutowanie czy piaskowanie. Zatem latem w zupełności wystarcza nam ciśnieniowy punkt rosy plus 3, ponieważ fizycznie nie widzimy już wody. Natomiast gdybyśmy zimą w otwartych takich instalacjach na dworzu pracowali, to jeżeli my uzyskamy punkt rosy plus 3, a potem to powietrze trafi na otoczenie, które ma na przykład minus 10 czy minus 20, to kolejna porcja wody by się pojawiła i zamarzła. Czyli te urządzenia by po prostu przestały pracować, bo by zamarzły. Dlatego są instalacje, gdzie latem wystarcza plus 3, a zimą minus 40. Normalnie oznaczałoby to, że musimy mieć osuszacz chłodniczy na plus 3, adsorpcyjny na minus 40. Możemy zastosować osuszacz tak zwany kombinowany. W tym przypadku nazywa się on hybrytek, który jest powiązaniem osuszacza chłodniczego i osuszacza adsorpcyjnego. Tylko jakby dwa słowa, bo żeby tak nie zamącić tej wiedzy, jakby latem po prostu pracuje tylko i wyłącznie osuszacz chłodniczy, natomiast zimą po przejściu przez osuszacz chłodniczy powietrze trafia na osuszacz adsorpcyjny. Jest jeszcze osuszacz tak zwany membranowy. Otóż pojawiają się instalacje, które na przykład mają tylko jakąś mroźnię małą, czyli wszędzie wystarcza nam ciśnieniowy punkt rosy plus 3, ale w jednym małym gdzieś tam zakątku instalacji zakładu produkcyjnego potrzebujemy powietrze, które będzie suchsze, ponieważ trafia na przykład na mroźnię, gdzie jest minus 20. Wówczas możemy zastosować osuszacz membranowy, który działa na zasadzie dyfuzji, wyłapuje też cząsteczki wilgoci. On również ma pewną stratę sprężonego powietrza i tu ona wynosi nawet 20%, czyli większa, ale one są bardzo małe, do małej ilości przepływu. Czyli tak jak mówię, nie stosuje się osuszaczy membranowe na całą instalację, tylko na jakiś jeden dedykowany punkt. On wygląda jak filtr, wisi po prostu na kawałku, na naszej instalacji, czyli na rurze i w ten sposób możemy punktowo osuszyć sobie do danego urządzenia jakiegoś naszą instalację. To teraz ta druga strona medalu. Ile nas to kosztuje? Jakby. Ja się schowam, żeby było lepiej widać. Proszę spojrzeć. Jeżeli byśmy zastosowali osuszacze chłodnicze, ciśnieniowy punkt rosy plus 3, najprostszy zakupowo osuszacz chłodniczy będzie najtańszy, to jakby zapotrzebowanie na moc specyficzną, czyli ile kilowatów na każdy metr sześcienny na minutę potrzebujemy, to jest to 0,1 kW. Gdybyśmy zastosowali ten osuszacz kombinowany hybrytek, czyli i osuszacz chłodniczy, i adsorpcyjny połączony ze sobą, to Są to ilości na poziomie 0,2-0,3. Osuszacze regenerowane na gorąco przy punkcie rosy minus 40 to jest to 0,5 do 0,6, natomiast osuszacze adsorpcyjne regenerowane na zimno to dochodzimy do poziomu 1,6, a zatem ciśnieniowy punkt rosy plus 3 to 0,1 kW na każdy metr sześcienny na minutę, a osuszacz adsorpcyjny ciśnieniowy punkt rosy minus 70 1,6. Ta różnica jest bardzo duża. To tylko 1 metr sześcienny na minutę, a tych metrów sześciennych robi się przecież w ciągu roku bardzo, bardzo dużo. To jakby ta druga strona medalu. Czyli żeby jakby nie wpaść na pomysł, że a to zawsze sobie osuszmy do minus 70, będę miał święty spokój, wszystko będzie w porządku. To nas niestety będzie wówczas kosztowało.